No i ktoś mógłby się zapytać, co teraz, co teraz, gdy mamy to i żadnej innej wskazówki, co dalej? Ale zrobiliśmy coś w, przysz- w przeszłości, w przeszłości siedemdziesiąt trzy lata wcześniej, więc może coś się zmieniło w teraźniejszości. Tylko co? I ja pomiędzy odcinkami postanowiłem poszukać, co się zmieniło, żeby was nie zamęczać tutaj łażeniem po mieście i szukaniem. I mianowicie teraz należy udać się do teatru, który wcześniej był pusty, a teraz, a teraz, a teraz... Najpierw kot. Teraz jest tutaj jakiś pan. E, taki schludnie, znaczy prze, przepysznie ubrany Irakijczyk, nie? Albo Włoch. Witajcie, witajcie wszyscy. Nazywam się Gulnar Dahilim, syn Gorfa Dahilima, wnuk Grima Dahilima. Dahilima. Po co on to mówi? <laughs> Grim Dahilim to przecież był ten szop pracz, którego żeśmy odczarowali. Byli oni potężnymi czarnoksiężnikami, ale za to bardzo złymi aktorami. A jeżeli chodzi o mnie, ja jestem dokładnie odwrotny. Hmm, przypominacie mi trochę tych odważnych ludzi, którzy pomogli mojemu dziadkowi wybrnąć z delikatnej sytuacji. Tak samo wyglądacie, taka, taki sam, taką samą macie, e, taki sam macie wzrost, te same nosicie ciuchy, ten sam hmm, zapach. Ale dlaczego miałbym wam ufać? Możecie być jakimiś bandytami bez serca albo bez duszy, które, którzy okradają damy i wstydliwie sieją tragedię. Albo nie wstydliwie, tylko yy, nie chcąc, nie, nie chcąco, tylko shamefully, nieważne. Dajemy mu to jako dowód. Cóż za niespodzianka. Z pewnością jesteśmy, jesteście tymi samymi, ale jak to możliwe? To okropne. Chodźcie za mną. Pojawia się tutaj pomiędzy drugą a trzecią. Możecie wrac- wracać kiedykolwiek tylko zechcecie. No chyba, że się wam już to znudzi. Jednakże bądźcie ostrożni, ponieważ ona tutaj na nikogo nie czeka. Powodzenia. Tak, ta brama się tutaj pojawia tylko pomiędzy godziną drugą a trzecią w nocy i właśnie mi zniknęła, więc ja teraz y, za dużo czasu straciłem po prostu na tłumaczenie, a nie chce mi się czekać całego dnia, żeby się ta brama ponownie pojawiła. To jest właśnie bolączka Ishara, że niektóre bramy pojawiają się albo niektóre rzeczy dzieją się w konkretnych godzinach i trzeba na to czekać w czasie rzeczywistym. Nie można czasu popchnąć do przodu w żaden sposób w tej grze, tylko po prostu musimy czekać. Dam mu to jeszcze raz i teraz, teraz mogę poczekać sobie na tą bramę właśnie. No to teraz poczeka, poczekam, a wam wytnę ten fragment.
Jest i brama, więc wchodzimy od razu. I znajduję się w jakimś zupełnie innym miejscu. Minus cztery tysiące trzysta dwadzieścia dwa lata wstecz. cztery tysiące trzysta dwadzieścia dwa lata w przeszłości. Tutaj wykonam zapis gry pod y, L P dziesięć. A więc chodźmy, zobaczmy, co tu jest w tej dżungli, w której słychać dziwne zwierzęta. W środku nocy, ponieważ tylko w środku nocy mogę tutaj wejść. Z kolei wydaje się, że mogę wrócić przez tą bramę nieskończoności o dowolnej porze. Ona się chyba tutaj nie zamknie. Także jeżeli tutaj mnie zmęczą jakoś, to będę mógł się cofnąć. Zeloran. Fajnie tutaj, ale troszkę mokro. Troszkę wilgotno. Damp. Wygląda na to, że ta dżungla jest swoistym dungeonem. Nie jest już taką otwartą lokacją jak ten las siedemdziesiąt trzy lata temu. Kotek! Gatunek zagrożony wyginięciem. Przerobiony na skórę. Skóra kosztuje w sklepie, można ją sprzedać, więc będę je zbierał i w ten sposób właśnie zarobimy resztę pieniędzy, które będą potrzebne do tego, żeby wykupić lepszy ekwipunek. Jak tam w ogóle pchy Bragla? Słabo. Oj, nie odżywiłem bohaterów przed wyjściem tutaj, więc będę musiał mm, zużyć chleby moje, ale nic nie szkodzi, mam spory zapas jeszcze. Tak? Każdy ma? Każdy ma. Najpierw trzymam się prawej strony, zobaczymy, co tutaj uda mi się znaleźć. Mam nadzieję, że się nie zablokuję w tej grze. Coś tutaj leży już. Jest to jakiś kryształ. Cóż to za kryształ? Po prostu kryształ. <laughs> Czyż, czyż jest to jeden z czterech kryształów Arborei? Raczej nie, bo chronologia kalendarza kendryjańskiego. Chociaż nie, no w sumie to było w prehistorii, tak? Że bogowie stworzyli kryształy. No, więc może teraz się znajduje w prehistorii świata Ishar. Może po to było to spisane w tej instrukcji, żebym w tej chwili wiedział, w jakim kontekście się znajduje historycznym tego świata. Oczywiście zakładając, że nie było to napisane na kolanie i że ta cała historia nie jest z wielkiej, <laughs> wiadomo czego, nie? Z czapy, jak się to mówi ładnie. No ewidentnie jest to labirynt podszyty ładnymi teksturami, więc yy, należy to traktować tak samo, jakbyśmy przechodzili po zwykłym dungeonie. Problemem jeszcze w grze Ishar jest to, że nie mogę nic położyć na ziemi. Tak jak mogłem sobie w Dungeonie Masterze albo w Beholderze oznaczać jakieś miejsca przedmiotami, które po prostu się kładło na ziemi, tak w Isharze tego się zrobić po prostu nie da.
Trzymaj Anną teraz te miecze. I skórki. Skórki może niech zbiera. Ach, nie do ręki. Anną niech zbiera. Gryzą dosyć mocno te e, kotki. Będę musiał się tutaj leczyć. Znowu mogę iść w prawo albo mogę iść dalej w lewo. Może ten kryształ to jest właśnie to, po co tutaj powinienem przyjść i się cofnąć na razie. Nie wiem, nie wiem. Kotek? Zabity. Idziemy dalej. Te kotki prawdopodobnie też się będą regenerować, tak jak się regenerowały ee, tak jak się regenerowali bandyci w Korembachnir, więc mm, z od biedy będę miał tutaj nieskończoną ilość skór do zebrania i do sprzedania później w sklepie. Klimat tropikalny to musi, musi nieźle grzać tutaj naszych bohaterów, szczególnie w takich zbrojach pełnopłytowych. Powinni pomdleć mi tutaj, no ale są zatwardziali wojownicy, już niejedno widzieli. Są w stanie wszystko przetrwać. Każde warunki. Grupa Amazonek tam stoi, albo jakichś innych barbarzyńców. Pytanie, czy oni będą wrogo nastawieni, czy, czy przyjaźnie. Zapiszę sobie tutaj grę i podejdziemy do nich i zobaczymy, czy będą atakować, czy nie. Jeżeli chodzi o takie plemię, to wymordowanie takiego plemienia głęboko w przeszłości może wywrzeć duże zmiany na teraźniejszość. Zeloran. Dowódca wygląda na wściekłego. I chyba też na gołego. Całkiem żywotny, kurde, koleś jest. Ale zadaje mi niskie obrażenia. Nie tak chciałem zrobić. Tak chciałem zrobić. No i się zmęczył Unknown. Więc teraz Zubaran troszkę.
Jak na takiego golasa to całkiem sporo miał żywotności. Pozostali nie reagują. Co za dziwni ludzie. Tutaj ktoś jeszcze stoi? Ktoś inny? Czy tą osobę trzeba zrekrutować? Czy może ją trzeba odwalić, nie? Nie wiem. Kto to jest? No zabiłem ją, ale to prawdopodobnie nie powinienem tego robić. Mogę ich pozabijać? Mogę wszystkich zabić. Hmm, wczytajmy sobie póki co. Wiecie, jest jeszcze taka możliwość w tej grze, że... Ee... O, kotek się zrespawnował. Jest jeszcze taka możliwość w tej grze, że ta brama, która wcześniej prowadziła w jedno miejsce, wcześniejsza, teraz będzie prowadzić w jakieś inne miejsce. I trzeba będzie w tą bramę jeszcze raz wejść, po to, żeby się znaleźć gdzie indziej. Póki co gram bez solucji, nie wiem, co tutaj trzeba zrobić, ale znając Ishara, boję się troszkę, że wywołam jakiś łańcuch wydarzeń, który zablokuje mnie. Tak, chyba chodzę w kółko w tej chwili. Pytanie, czy to cała lokacja jest. Tutaj znowu wyjdę na tych, na to plemię, tak? Na plemię wyszedłem, no. Plemię sobie siedzi w takim ślepym zaułku, a jak pójdę w prawo, to będę miał po prostu obrót. Kotek mnie od tyłu zaatakował. Gin, kocie. Ciekawe, ile taka jedna skórka jest warta. Skóra z przeszłości. No i zdobyłem tutaj kryształ. Póki co chyba tyle. A może, może jednak trzeba zabić na przykład przywódcę, nie? Trzeba zabić przywódcę i to coś zmieni w teraźniejszości. Ale to mogę tylko zgadywać. Chodźmy tu jeszcze w lewo. Może tutaj coś będzie. No właśnie, tutaj jest jeszcze jakaś droga. Tam jest droga. Trzy drogi mam nowe. Do zbadania. Może nie. Zmęczył się Unknown. To Zubaran teraz. Podróżnicy w czasie, kurde. Trzebią lokalną faunę.
Wróciłem do bramy. Dobra, to jest brama. Wróciłem do bramy. Więc tutaj pewnie będzie alternatywna ścieżka do tego... E, tak jest. Do tego otwartego pola. Chociaż nie, nie jestem w tym samym miejscu. A może? Zrobiłem trzysta sześćdziesiąt, żeby się rozejrzeć. Teraz jestem w tym samym miejscu, tak? Okej. Mm, chodźmy zatem tutaj do przodu. No tutaj jeszcze nie byłem. I tutaj zdaje się, że jest przejście gdzieś dalej. Brak mocno ranny jest. A nikt mu nie pomoże raczej. O mało co zabi- zabójstwa nie zrobiłem. Na Braglu. Muszę czarami go uleczyć. No jednak nie taka mała ta dżungla jest. Tutaj coś widzę. Tutaj chyba coś... Albo to jest taka grafika niefortunnie złożona. Tak, możliwe, że to była niefortunnie złożona grafika po prostu. Na plemię znowu wyszedłem. No okej. Spędziłem tutaj dosyć dużo czasu już. Zapełniłem cały ekwipunek skórami. A wygląda na to, że ta lokacja jest mocno skomplikowana, ale z drugiej strony są w niej tylko dwie, dwa miejsca, które prezentują coś interesującego. Zubaran się zmęczył, więc teraz Braga nakarmię. Przekażę mu miecze. A widzicie, jak jestem na ekranie ekwipunku, to czas nie upływa. Jak tam kohezja drużynowa? dwadzieścia pięć jest, ok. Spójność drużyny na wyjątkowo niskim poziomie. Tutaj raczej nie ma sensu eksplorować. Jeszcze mogę tam na północ pójść w kierunku bramy. Ale kociaków zabiłem.
Jeszcze jeden. W tym otwartym terenie kociaki padają jak muchy. No dobra, wróćmy przez tą bramę może. I jeżeli, jeżeli cokolwiek mogę zrobić w tej chwili, to na pewno mogę sprzedać tę skórę kociaków. Tylko że z tym kryształem nic nie zrobiłem. W wersji pecetowej jest jeszcze tutaj dodatkowa animacja tej bramy. Tak, wróciłem do miasta. Nie wiem dlaczego, ale z jakiegoś powodu zawsze wychodzę z tych lokacji obrócony w prawo zamiast na zewnątrz. Nie wiem dlaczego tak jest. Pewnie błąd. <laughs> Na pewno błąd. Dobra, nic się tutaj nie zmieniło póki co. Ale mogę jeszcze spróbować pójść do tego portalu w domu maga, ponieważ tam się mogło coś zmienić. Tylko gdzie jest najbliższa karczma? Będzie po drodze do domu maga, karczma będzie. Tam skorzystamy z karczmy. Pobłądziłem chyba. Tak. I mamy dziesiąty dzień już. Dziesiąty dzień gry w grze. Przed spankiem należy wyleczyć. Zrobimy spożycie najpierw. Ci mają po czterdzieści, ci dwaj mają po sto, to jeszcze raz spożycie. I teraz będzie po osiemdziesiąt. Ok, tak może być. Teraz sleep. Z, z. I tutaj się powinno po pięćdziesiąt punktów zregenerować energii psychologicznej, tak jest. Wyjdę teraz stąd i pójdę jeszcze do sklepu obok. E, sklepu choćby tego.
No i sprawdźmy, po ile mogę sprzedać te skórki. piętnaście tysięcy. Szok. Ktoś jeszcze napisał, że te grzybki... Ale każdą kolejną skórę za, e, o co tysiąc mniej. Ktoś jeszcze napisał, że te grzybki, które mam w ekwipunku, mogę sprzedać e, też w sklepie za ładną sumkę. No dobra, ten płaci za każdą sztukę o tysiąc mniej, ale zobaczmy, czy w innym sklepie będzie to samo. Tak, czyli to jest globalna. E, wszystkie sklepy są połączone w jedną sieć w Corenbachnir i wszyscy wiedzą, że e, cena skóry się zmniejsza o tysiąc za każdą skórę. Hmm. Czyli na bandytach mogę zarabiać pieniądze w nieskończoność, a na skórach widzę, że jest coraz mniej i być może zaraz przestaną kupować? No bo już tak, już tak coraz mniej płaci, trzy tysiące teraz tylko, nie? Dobra. Za te pieniądze kupię kolejny magiczny miecz. Magiczny miecz jest całkiem spoko. Albo mogę, nie wiem, kupić na przykład jakiś miecz ognisty, na przykład Fire Sword. Może on będzie lepszy. Mógłbym też kupić hełmy, ale wydaje mi się, że mogę kupić lepsze hełmy, więc może lepiej nie. Bo nie mają hełmów, nie? Mogę lepsze hełmy kupić. Dobra, to tak zróbmy. Na razie w tym sklepie nie będę nic kupował. Tutaj jest magiczny miecz, który jest fajny, ale ja chcę jeszcze lepszą broń. Oczywiście nie powinienem zapominać o tym, że należy też uzupełnić zapas chlebów. Nie wiem, co miałem na myśli, mówiąc, że poszukamy lepszych broni, ponieważ no Magic Sword zdaje się być najlepszym tutaj wyborem, więc kupuję Magic Sword, wymieniam ten zwykły. Ten zwykły mogę sprzedać za śmieszne pieniądze i trzy takie hełmy kupię. Justice Helmet. Każdy z nich ubierze po jednym. I jeszcze tylko pancerz mogę wymienić im na lepszy.
No. Przed na Chaos Armor, bo to jest ewidentnie słabsze. Nie do ręki, tylko tutaj. Armor plus siedem. Chaos Armor, ale no powiedzmy, że na razie jeszcze będę pieniądze sobie trzymał. Tymczasem wyjdźmy stąd. Ja tutaj mam chyba bohaterów nieodpoczętych do końca, więc jest to dobry moment na to, żeby jeszcze z karczmy skorzystać. Sprawdźmy, tutaj wszystko jest w porządku, tylko siły psychologicznej nie mają, więc należy po prostu zrobić sleep. I to powinno odnowić wszystkim już wszystko na maksa. Także wszyscy powinni mieć tutaj paski pełne i mają. Ok. Teraz pójdziemy na wschód do domu maga, ponieważ chciałbym jeszcze raz się cofnąć do tego lasu. Hmm. Nie jestem do końca pewien, ale całkiem możliwe, że ta brama nieskończoności, która prowadziła do lasu, ta pierwsza brama nieskończoności, będzie teraz prowadzić w inne miejsce. A przy okazji muszę jeszcze raz chleby kupić, bo musiałem wczytać grę pomiędzy cięciami. Więc no widzicie, w, mamy podróże w czasie w grze i mamy też zabur- zaburzenia czasowe w nagraniu. <laughs> Magia telewizji. dziesięć, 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 dziesięć. Jeżeli to nie poskutkuje, to podejrzewam, że należy ukatrupić tamtego ciecia w dżungli. Tego wściekłego. Nie, dalej jestem minus siedemdziesiąt trzy lata w przeszłości, więc to nie jest to miejsce, w którym chcę być. No dobra, e, zostawmy to na razie i w następnym odcinku wrócę już do dżungli, będzie ta druga w nocy. Wrócę tam i ukatrupimy tego typa w, w dżungli. I zobaczymy, czy coś to zmieni.